<clears throat> Widzowie, dzisiaj pojawia się wyjątkowo znowu taki odcineczek, a nie inny, moi drodzy, dlatego że wczoraj nagrywałem odcinek, który nagrałem zbyt długi, że go dzisiaj nie zdążę dla was rzucić. Trwał troszeczkę ponad, grubo ponad pół godziny. E, więc zanim by mi się zrenderował ten filmik, to pewnie by minęło trochę czasu i mógłbym się nie spóźnić, w sensie mógłbym, mógłbym nie zdążyć właśnie z rzuceniem tego materiału dla was. Wiecie, w weekend zawsze robię tak, że zawsze w weekendy filmiki rzucam zawsze o dwudziestej drugiej, a te w tygodniu rzucam o osiemnastej, więc pamiętajcie, zawsze w tygodniu są to filmiki o osiemnastej i w tym przypadku to będzie, będzie tak samo, więc ten odcinek, który miał się pojawić dzisiaj, pojawi się dopiero jutro. Tak więc w ten sposób to wszystko właśnie się zakończyło, moi drodzy. No mogę tutaj chwilę pogadać z wami, bo mam, mam ponad, grubo ponad godzinę, więc mogę u was tu, mogę tutaj właśnie pogadać to co nieco, właśnie o piosence przede wszystkim, słuchajcie. No moi drodzy, no teraz tak sobie myślałem przed tym materiałem, co z tą piosenką mogę w tym momencie zrobić, wiecie, no i ja już powróciłem na kanał muzyczny, spokojnie, tam będzie kolejna, na pewno będzie kolejna piosenka, nie wiadomo jeszcze kiedy, tworzę nadal tekst do piosenki. E, więc myślałem, że pod, że pod koniec listopada się ta piosenka pojawi, to jest wstępniaczek taki dwadzieścia pięć procent prawdopodobny, e, albo dopiero w grudniu. E, zobaczymy. Uzbrojcie się w cierpliwość, wiecie, czas to pieniądz sobie. <laughs> Ale wymyśliłem teraz, wymyśliłem po prostu świetną rzecz. Czas to pieniądz, moi drodzy. Czas to... No w sumie nie wiem, co mogę zamienić zamiast pieniędzy. No chyba nic. Czas to pieniądz, tak jak to mówiono. E, musicie się uzbroić w cierpliwość, a te piosenki wam się w sumie spodobały. Mi się też zajebiście podobają wszystkie. E, no i co, to byłoby na tyle tego odcinka. No i co, wracamy do normalności z tym kanałem. Też na drugim kanale będę chciał wrócić do normalności, także mam nadzieję, że będziecie ze mną na dłużej. No i co, widzimy się już w kolejnym odcinku. Troszeczkę się tutaj powiem wygadałem, ale no cóż, trzeba, widzowie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa. Yo.